Cześć, dzisiaj Wam przedstawię edycję kolekcjonerską Call of Duty Black Ops trzy Hardened Edition. Mam nadzieję, że film Wam się będzie podobał. Zapraszam. Na samym początku wspomnę, że edycja Hardened z roku na rok jest coraz mniejsza. I niedługo się chyba ograniczą do samego steelbooka. Trochę smutne, bo cena pozostaje bez zmian. Call of Duty Black Ops trzy swoją premierę miał szóstego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Cena sugerowana za edycję Hardened to koszt około trzysta pięćdziesiąt złotych, za edycję zwykłą dwieście sześćdziesiąt złotych. Mamy napis Black Ops trzy Hardened Edition, z tyłu info o zawartości cyfrowej. Przechodzimy do steelbooka. Otwieramy go z folii. Mamy płytkę z grą, po lewej stronie zawartość cyfrowa. Co jak co, ale seria Call of Duty zawsze miała świetne steelbooki. Tak i tym razem ładna kolorystyka, ładna grafika, lekko widać rzymską cyfrę trzy. Z boczku napis Call of Duty Black Ops trzy. Dodatkowa mapa do trybu zombie, ścieżka dźwiękowa oraz dwie bronie do multi. Przechodząc dalej, w tym roku mamy limitowaną edycję specjalnych kart, zamiast artbooka. Powierzchnia kart jest bardzo miła w dotyku. Łącznie mamy dziewięć kart postaci. Dodatkowo przy zakupie dostałem koszulkę Call of Duty Black Ops trzy w rozmiarze L. Ładny czarno-pomarańczowy kubek z gry.
Jeszcze dodatkowo napój energetyczny Monster. Tak by się przedstawiała edycja Hardened Call of Duty Black Ops trzy. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!